Witam Was w kolejnym odcinku z FIFA 23 Kariera Menadżera na moim kanale Slawią London. W poprzednim odcinku, może lepiej nie poruszajmy, co się stało w poprzednim odcinku w tejże serii, tylko od razu przejdźmy do czatu drużynowego. Dragowicz od dawna o tym marzył, Wasnik dziękuję, że może grać. Nie skupiamy się na tym, co się stało w przeszłości. Wcale nie przegrałem wszystkich możliwych meczów w poprzednim miesiącu. Tak, teraz będziemy grali u siebie z Sheffield United, które jak kojarzę jest całkiem nisko w tabeli. No my też jesteśmy całkiem nisko w tabeli, oni są na 11 miejscu, my jesteśmy na 15 miejscu. Nie pytajcie, jak to się stało, no po prostu tak się stało. Dragowicz od razu będzie grał wyjściowe 11 ze względu na to, że ma wyższy potencjał. Kowaczewicz strzelił bramkę, ale niestety przegrywamy 2-1 z Sheffield United. Tak, musimy, ale tak, wydaje mi się, że w tym odcinku już na pewno skończymy bez większych problemów tenże. Aha, tak, Nikolow się czepia, że nie grał. Dobra, chuj ci w dupę, odchodzisz stąd. A, miałem się ograniczać. Dobrze, od teraz się będę ograniczał, od teraz challenge, za każdy wulgaryzm będzie przekleństwo. Znaczy, za każdy wulgaryzm będzie przekleństwo. Tak, bardzo mądre, bardzo mądre. Za każdy wulgaryzm będzie brany łyk alkoholu. Taki, że challenge tutaj zrobię w tymże odcinku. Teraz będziemy grali z Cardiff, już ostatnio rozegraliśmy mecz z Cardiff. Krupa, Meyer, wygrywamy nareszcie. Przełamanie po N ilościach meczów. Ja nawet nie wiem, ile żeśmy meczów z rzędu żeśmy przegrali, żeśmy meczów z rzędu nie wygrali. Malinowski chyba nie gotowy do gry. Nie znacie się na piłce, dziennikarze się nie znają na piłce nożnej, nie znają się tutaj na tymże klubie. Nikolow odchodzi do Rakowa, wzmocnienie Częstochowian, no i to mi się podoba, wzmacniamy polski klub. Większe wymagania podczas negocjacji pozwoliłyby zwiększyć przychody o 800 tysięcy. Dobrze, ale niestety nie pytałem o to. Nikolow nie zmieni barw, tak, bo zmieni, tak, o, zmieni na inne kluby. Na inne kluby zmieni barwy, znaczy do innego klubu przejdzie. Tutaj z Rosji juniorzy niestety wszyscy beznadziejni, chociaż może z Popowa zrobimy jakkolwiek człowieka. I tak, dzisiaj środa. Chce mi się tak konkretnie spać. Chce mi się tak spać normalnie, bo ten, no musiałem przecież o 6, gdzieś tak o 5 rano musiałem się obudzić. Słuchajcie, to już nawet jest noc. To jest jeszcze noc, patrząc na to, że to już jest początek listopada. No i to jest junior. Teraz tylko musimy kogoś wywalić. Nowaka wywalimy, bo czemu nie? I wywalimy jeszcze przy okazji Jovanovicia, bo z niego też nic nie będzie, ale całą resztę możemy jeszcze zostawić. No może jeszcze Mirosława Iwanowa wywalimy, ale weźmiemy tutaj Maricia i Juricia tutaj odpuścimy. Mamy kolejnego bardzo dobrego juniora, który już na starcie kosztuje więcej niż 3 miliony. Obczajmy sobie, jaki on jest. Tutaj w ogóle X mi na kontrolerze powoli nie działa. Znaczy działa, ale jak wciskam, to ten...
Za głęboko wchodzi, tak trochę kiepsko działa, dlatego muszę go przeczyścić natychmiast po nagraniu odcinka. Tak, jeszcze tutaj Igor Knezewicz, którego raczej nic nie będzie. Tak, dzisiaj miałem na piątą rano. Piątą w nocy w sumie. Jezus Maria, to jest męczarnia. Po prostu kto zezwolił na to, żeby rozpoczynać zajęcia o piątej, znaczy nie o piątej rano, o siódmej rano. Kto w ogóle to opatentował? Kto w ogóle ten zatwierdził? To jest jakiś, nie wiem, jakiś debil to zrobił. Wiesz, no normalnie człowiek się nie da, czy człowiek normalnie, człowiek tam może spać do Korei, mu się chce w sumie, ale ja nie umiem się budzić o 5 rano, ja się umiem o 5 nocy, ja się umiem budzić gdzieś tak, nie wiem, 7, 8 później, tak później, ale nie piąta, bez przesady. Właśnie przegraliśmy kolejny mecz ze Swansea, Wasik się czepia, że nie gra, to już spada overall do 76, chyba sobie ze mnie kpisz, człowieku, że będziesz tu regularnie grał. Ale dobra, zagraj sobie, będziesz sobie tutaj grał. Kto na środek obrony i czemu nikt? Atanasów ma 75, wydawało mi się, że miał przez chwilę 78. Ale tak, z kim teraz będziemy grali mecz? Sobie można poczytać w tabeli, teraz będziemy grali ze Stoke. Jedziemy, nie, to będzie mecz u siebie i który wydaje mi się, że możemy przesymulować. Spadek nam już raczej w tym sezonie nie grozi. I czy wygrywamy? Nie, remisujemy. No i po co myśmy z 2-0 robili? Tylko po to, żeby Tymo strzelił w 83 minucie. Tak się nie robi. To jest kpina, to jest kpina z tego, to jest kpina z kibiców chyba. Dobra, zaraz będziemy grali z Rotherham. No to muszą być już obowiązkowe 3 punkty. Kto został powołany? Kto naszych imbecyli powołał? Polska, Ukraina i Chorwacja powołał naszych debili. Debil to nie jest wulgaryzm, jak tak mi się wydaje przynajmniej. Kto ich powołał, też nie mam zielonego pojęcia. Wygrywamy, tak jest, ledwo. Krupa strzelił gola, ledwo, bo ledwo, ale wygrywamy z Rotherham. Zaraz będziemy grali z Luton, w którym w ogóle przy okazji jest lotnisko. Tak, to będzie mecz wyjazdowy. Mam nadzieję, że ten nie rozbije się samolot na tym, że na tejże arenie. Luton jest siódmy w tabeli. Czy kogoś tu nie powaliło? Dobra, wydaje mi się, że możemy tak przesymulować. Raczej nie będę grał w tym odcinku meczów. Czy będę tego żałował? Nie będę tego żałował. Meyer, 2 gole, pokonujemy Lutoniarzy. Chyba dobrze, nie, na pewno to jest złe określenie, ale tak na nich mówię. Dobra, i 1 kwietnia, Prima Aprilis, a to oznacza, że pewnie nam prześlą beznadziejnych juniorów. Ostatni tutaj raport, Berezowski, może coś z ciebie będzie, z całej reszty, chociaż może przetestujemy Maksimowa, ale tego tutaj bramkarza wywalimy, bo już mamy za dużo zdecydowanie bramkarzy. Tutaj z Chorwacji nikt. A to tutaj z Chorwacji może tutaj Jelavić, Andrzej Jelavić.
Tak, tutaj Maricia możemy już od razu przesunąć do pierwszego zespołu. Popowa możemy już od razu odrzucić. Juricia też możemy już odrzucić, bo potencjał będzie niski, bo potencjał ma całkiem niski. Tak, tutaj możemy jeszcze Diakowa odrzucić i to chyba wszystkich. Jeszcze tutaj Wadima Petrowa weźmiemy na wypożyczenie od razu. I tak, Knezewicz, Jelawicia weźmiemy tutaj, ale całą resztę, chociaż nie, Dragowicia weźmiemy. Kolejny Dragowicz, który kosztuje 2 miliony. Wiecie co, wyślę chyba jeszcze raz skauta 5 na 5 do Chorwacji. Ile mamy hajsu? Mamy 2 miliony hajsu, zatem będzie nas bez większych problemów stać na wysłanie kolejnego tutaj, kolejny raz tego skauta do Chorwacji. Na 9 miesięcy możemy wysłać. Tak, tutaj teraz Jose Luisa wyślemy do Polski, bo czemu nie, bo nas stać. Na 9 miesięcy i tutaj Will Rowa, którego wyślemy do Czech, bo mamy bardzo, bo w zasadzie prawie w ogóle Czechów nie, bo nie mamy w ogóle Czechów w tej naszej drużynie. Dlatego wyślemy tam tego skauta. Jeszcze tutaj dostaliśmy raporty skautów innych, tych transferowych. I tak, kogo ja bym sobie tutaj sprowadził? Co to jest za zespół? Chavez, to tak, oni takie mają herb? Powalone. Dobra, Kajetan Schmidt. Dobra, ciebie przeskautujemy, może ciebie weźmiemy na ławkę. Kacper Urbański, dobra, ciebie przeskautujemy. I tak, kogoś jeszcze, co to jest za Marokańczyk? On taki dobry jest, ja nie wiedziałem, że on gra w sumie w tejże drużynie. Ja nie wiedziałem, że on gra w Barcelonie. Dobra, kogoś tutaj jeszcze, ta, Felipe Valverde. Przez chwilę myślałem, że to Fede Valverde. Co byłoby głupotą. Ale też, tak, tutaj też jeszcze jakiś tutaj Słowianin Eduard Kozik. Dobra, ciebie przeskautujemy, bo też dwóch, bo ten nasz środkowy obrońca będzie zakończył karierę po tym sezonie, zatem musimy znaleźć jakieś zastępstwo. Dadicia nie weźmiemy, bo niestety nie pozwalałem mu odejść. Uważałem, że on jest zbyt ważnym zawodnikiem. Właśnie mu zmarnowali karierę. Tak, tutaj nie jest tak, zostali wysłani. Marić sporadyczny jest. Cieszę się, że tutaj został tego przeniesiony do pierwszego składu. Gdzie ty jesteś, Marić? Ma potencjał, by stać się kimś wyjątkowym. No to twój potencjał rozwiniemy na wypożyczeniu. A jak się reszta rozwija? No tutaj Kowalenko może solidnie zastąpić Lebedewa, który kończy karierę po tym sezonie. Tutaj jeszcze mamy kilku zawodników na wypożyczeniu. Przede wszystkim Malinowski plus 12 dostał. Ten potwór robi wrażenie. I to konkretne wrażenie. Kowaczewicz 11 overalla. Coś pięknego. Coś, po prostu coś pięknego. Możemy cię przekonwertować na lewą pomoc, żebyś miał tego plusy do overalla? Nie. Znaczy 18 tygodni to trochę za długo.
Kneziewicz, no fantastycznie, że się w tym Benevento rozwijasz, stary. Na wypożyczeniu wysłałem jeszcze kilku zawodników. Wilk plus 5 Voluntari i Marek Wilk plus 5 w Standardu Liège. Zatem wydaje mi się, że po tym sezonie możemy na spokojnie Mejera zastąpić Wilkiem. Markiem Wilkiem, który no, ma bardzo dobry potencjał. I teraz będziemy grali z Burnley. Jak już mówiłem, raczej w tym odcinku nie będę grał żadnych meczów, tylko po prostu już kończymy w ogóle sezon w tym odcinku. Zatem lecimy, symulujemy. Czy wygrywamy, czy przegrywamy. Remis. Dobrze, remis z drugą, jak kojarzę, drużyną Championship to jest bardzo dobry wynik. Ale panie zarząd się na mnie zdenerwuje i uzna, nie, do wywalenia jest. Dobra, mamy 49 punktów. Czy spadek nam grozi? 5 kolejek do końca ma Rotherham. I tak, 50 punktów mogą mieć maksymalnie, zatem jeszcze nam teoretycznie grozi spadek, chociaż nie, tak, 5 kolejek do końca mają. Mamy 6. Na strefę barażową już pewnie nie mamy żadnych szans, no dokładnie tak, nie mamy żadnych szans. W najlepszym wypadku możemy zdobyć 18 punktów, to możemy zdobyć 65 punktów, no w najlepszym wypadku możemy być na 8. miejscu. No im wyżej, tym lepiej, bo dzięki temu oczywiście jest też hajs. Oferta wypożyczenia do Maricia może w Standard Liège? Nie, Empoli. Dobra, ale Empoli to też jest dobra drużyna. Tam chyba był nawet Drągowski na wypożyczeniu, jak kojarzę. Zatem możemy go tam wypożyczyć, bo tam lubią ewidentnie Polaków, zatem weźmiemy, znaczy oni nie lubią tam Polaków zbytnio, tak mi się wydaje. Ale może tam Chorwatów lubią, dobra. Tutaj jedziemy do Fulham, no oczywiście, któż by się spodziewał, Kajs i San Andreas strzelił, dla nas Meyer. A ja mówiłem, że chcę Meyera zastąpić. No jakoś, no on jest niezastąpiony. To jest słoweński Robert Lewandowski jest niezastąpiony. On jest lepszy od tego oryginału. Bo ten oryginał to jest debil. Czerwona kartka z Osasuną. Ten nasz słoweński Robercik Lewandowski, on by tego nigdy nie zrobił. On by strzelił hat-tricka. Tutaj tak, Marić na 2 lata wypożyczenia do Empoli, coś pięknego. On się rozwinie powyżej 80 overalla. Teraz gramy tutaj z Blackburn, to jest mecz z bezpośrednim sąsiadem. Czy wygrywamy? Nie, przegrywamy. To nas na pewno przeskakują w tabeli. Meyer znowu strzelił gola. No on tutaj ewidentnie nie chce być zmieniony. On tutaj chce być dalej napastnikiem numer 2, bo numerem 1 jest oczywiście Buksa. I tak, tutaj Kowik, 65 overalla, 22 lata, kosztuje 1 300 000. No nie wiem, czy coś z niego będzie. Kajetan Schmidt, 61 overalla, nie no, szanujmy się. Tutaj Amuram, Kacper Urbański, 69, <laughs> ale beka. Piotr Kowalczyk. Dobra, ciebie przeskautujemy, ale w sumie ja się tym Kacperem Urbańskim chyba zainteresuję. Mogę go spróbować, nie wiem, na wypożyczenie go wziąć do swojego klubu. Chociaż już tutaj mamy jednego dobrego środkowego tego środkowego pomocnika ofensywnego, jest to mianowicie Krupa 72.
Zatem nie wiem, czy jest sens wypożyczać Kacpra Urbańskiego. Sobie tak jeszcze obczaimy. Już na pewno na obronie sobie coś obczaimy, bo obronę mamy, no nie na zbyt, no obrona to jest niewątpliwie najsłabszy punkt Slavii London. Zatem tak, wydaje mi się, że na pewno będę musiał przeskautować kilku obrońców. Tak, Marin został wypożyczony, tutaj już nasze poparcie zarządu spada, tak, tak. Jeszcze w ogóle mnie zwolnijcie z tego klubu, dobry pomysł. Skauci, wytyczne dla skautów tutaj dam. Nie, wytyczne, tutaj dajcie mi wytyczne i zamiast napastnika tutaj zmienimy, tutaj wytyczną zmienimy i zamiast napastnika poproszę najlepiej środkowego obrońcę poproszę. Tak, środkowy obrońca proszę tutaj skautować. Obiecujący członek członek podstawowej jedenastki, tutaj środkowy pomocnik. Już mamy wystarczająco dużo środkowych pomocników, zatem ta wytyczna do wywalenia. Teraz będziemy skautować tylko i wyłącznie środkowych obrońców. Teraz będziemy grać z 11 Millwall. Millwall, który jak kojarzę, słynie z tego, że ma naprawdę chorych kibiców, którzy uwielbiają robić zadymy i zamieszki, zatem podejrzewam, że no, w naszą słowiańską tego, z naszym trochę chorwackim też poniekąd nastawieniem, bojowością, to pewnie były zamieszki na trybunie. Ale tak, znaczy może to nie, może nie Chorwacja, ale wiecie, o co chodzi, tam czasami też to się dzieje, w Polsce też, ale dobra, tutaj z Czech jeden dobry, orzesz ty! No to jest następca Petra Czecha ewidentnie. Tylko szkoda, że tylko kasku nie ma. Tomasz Kowalczyk, Malinowski, dobra, tobie damy szansę, ale temu już nie, ale kolejnemu już nie damy szansy. No i tutaj ten nasz scout 4x4. Coś dobrego i drugie pytanie, czemu nikt? Te imiona się im powtarzają, już tutaj nawet tych. Orzesz ty, Bogdan Nowak, no to jest potencjał. Już tutaj od razu Berezowskiego można odrzucić. Tak, Berez tutaj Bogdana Nowaka sprowadzimy, Jovanowicza raczej nie trzeba i tutaj dam szansę Radowanowi. Odrzucamy od razu Kadleca, bo czemu nie? I tutaj od razu damy szansę Kowaczewiczowi. Już wiem, już tutaj widzę kolejnego juniora do odstrzału, tylko przejdę tutaj przejdę nie do zespołu, tylko przejdę do szkółki juniorów. I tak, tutaj choćby tutaj segregujemy i tak, Maksimow do odrzucenia natychmiast. Malinowski, Maciek Malinowski, CPS, może przekonwertujemy cię jako prawy obrońca od razu, nie będziesz jako wahadłowy, znaczy nie będziesz jako cofnięty skrzydłowy, tylko będziesz jako od razu prawy obrońca. Strzał fałszem, możesz strzelać fałszem, ale mi się wydaje, że ty się bardziej nadajesz na SPO. Damy ci szansę jako SP, chociaż nie, z takim tempem to ja ci dam szansę na lewym skrzydle.
Ma zatkany nos znowu. Andrzej Jelawicz, solidny, solidny zawodnik, zatem powinien prezentować naprawdę dobrą formę. Tutaj tak, no nie pasujesz na obronę, stary, ty pasujesz bardziej na lewe skrzydło, sobie dam ci szansę. Na lewym skrzydle. Kto tutaj dalej? Dalibor Kadlec, młody następca Petra Czecha. Wybiegający ci rozwiniemy. I tak, tutaj Radonan Kowaczewicz. Pasujesz jako SPO też się nadaje, zatem cię przekonwertujemy. I tutaj kolejny Bogdan Nowak, 69 overalla. Coś pięknego, to jest tytan. Ja już chyba mu dam od razu szansę wyjściowej jedenastce. Od razu przenosimy do wyjściowej jedenastki. Gotowego pierwszego zespołu, zarządzanie drużyną. I tak, gdzie ty jesteś? Baran, o Boże, on jest sfrustrowany. On mnie nienawidzi. Tutaj damy od razu szansę za... Gdzie ty jesteś, Bogdanie Nowaku? Tutaj. I będziesz regularnie wchodził za Krupę. Na tutaj przeprowadzę tutaj szybkie zmiany. Bęk, zrobię coś takiego. Pierwsza zmiana tutaj za Kowacewicza. Tutaj Malinowskiemu tutaj damy. Bęk. I jeszcze trzecią zmianę. Tutaj za Lebedewa damy, Barana. No, tak na wszelki wypadek. No i co, wydaje mi się, że taki skład jest idealny. Dobra, zatem tak, zapisujemy skład. Ja jeszcze tutaj wyślę paru juniorów na wypożyczenie z najniższym overallem. Dobra, Mikołaj Jakubowski, lista transferowa od razu. Bartosz Baran. Co to było? Nie <laughs> wiem, czy słyszeliście to, ale tak jakoś, nie wiem, tak jakoś coś tam się, nie wiem, jakieś kręciołki coś tam się uruchomiły, coś w tym stylu, nie wiem, czy słyszeliście na komputerze. Bartosz Baran, lista transferowa. No i to mi się wydaje, że tak, może tyle tam na ten moment damy na sprzedaż, tyle zawodników damy na sprzedaż. Dobra, szybka symulacja, czy to będzie zwycięstwo? Tak, to jest zwycięstwo. Krupa strzelił bramkę. No i oczywiście, no nie przeprowadza zmian, o które prosiłem. To nie przeprowadzam zmian, o które prosiłem. Nawet specjalnie ustawiłem to. Ale dobra, liczą się 3 punkty. Tak, czat drużynowy. Ten się cieszy, że został wystawiony, ten się cieszy, że został wystawiony, a Bogdan Nowak cieszy się, że został przeniesiony do pierwszego zespołu. I tak, 44. kolejka, jeszcze dwie kolejki do końca, jedziemy tym razem do Birmingham rozegrać mecz końcowy. Tak, końcowy raport Piotra Kowalczyka. O Boże, kochany, <laughs> dobra, nie, dobra, nawet nie rozpatrujemy go, nawet jako rezerwowego go nie będę rozpatrywał. Birmingham to powinny być 3 punkty, czy to będą 3 punkty? Tak, to są 3 punkty, Pribonić i Buksa, Aleksander Buksa, młody następca polskiego Roberta Lewandowskiego. Ostatni teraz będziemy mecz w tym sezonie, 13, na 13 miejscu będziemy podejmowali Huddersfield, który jest na 16 miejscu. Nie możemy, i tak, możemy awansować maksymalnie na 12 miejsce w tym sezonie już. I tak, Calić chce rozegrać ostatni mecz, to będzie zaszczyt. Młody, znaczy to jest już, znaczy on już kończy karierę, ale on tutaj zasługuje, żeby rozegrać ostatni mecz w swojej karierze przed własną publicznością w dodatku. On musi rozegrać ten mecz.
Kovačević przekonwertowany na SPO, 58 overalla. Rozwiniemy cię jako wysunięty rozgrywający, żeby popracować nad słabszą nogą. I Malinowski rozwinął się na prawą obronę. Nie dostał żadnego skoku overalla. Rozwiniemy cię jako defensywny boczny obrońca, bo nas stać. Patrz, ale tym razem ograniczam się z wulgaryzmami, jestem z siebie dumny. I tak, kto chciał grać? A, Calić chciał grać. Dobra, damy szansę zagrać Caliciowi, który jest z Bułgarii, jak kojarzę? Tak, jest Bułgar. Tak, stary Bułgar kończy karierę. Musimy oddać hołd temu, że Bułgarowi, który... No, przegraliśmy. Kowaczewicz i Buksa. Calić 4-9. Fantastycznie, że skończył karierę, stary. Fantastyczny, fantastyczny koniec kariery. Po prostu to mi się podoba, jak on w tak beznadziejnym stylu zakończył karierę. Ale tak, 8 milionów, 8,5 milionów. Czy kogoś to nie powaliło? 8,5 milionów. No przecież to takie transfery porobimy. Czech chce odejść. Gdzie ty jesteś, Czechu? Dobra, mogę cię od razu odrzucić. Kto dalej? Benjamin Czech. Dobra, ciebie już odrzuciłem, zatem archiwizujemy. Simon Nowak i Kirli Wasiliew. Wasiliew. Dobra, ty możesz odejść. Z ciebie nic nie będzie. I jakiś był drugi. Kto to był? Boże kochany. A, ten Nowak. Simon Nowak. No dobra, weźmiemy ciebie. I tutaj Dragowicz. Ja mu nie dałem planu rozwojowego. On pasuje, on no, ma bardzo dobre statystyki, bardzo dobre statystyki na tej pozycji. Znaczy ma dopasowaną do tejże pozycji. No i tak, na jakim miejscu kończymy? Ostatecznie kończymy na 14. miejscu rozgrywki Championship z no, 10-punktową przewagą nad koniec czasu. Z 10-punktową przewagą nad strefą spadkową. Ja się boję myśleć, ile punktów straciliśmy do strefy barażowej. 24 punkty straty do strefy barażowej. Nie mam pytań. W barażach Norwich, Burnley, Bristol City i Watford. Osobiście bym chciał, żeby Bristol City awansowało. Taka nareszcie jakaś sensacja by była, nareszcie jakieś zmiany by były w Premier League. Do Premier League awansuje Fulham i Nottingham. Kto wygrał Kukuryku Cup, tak z ciekawości? Manchester United z Tottenhamem. No oczywiście oni nie mogą zdobyć trofeum. A w finale Arsenal pokonuje Liverpool. Zajebiście. O Boże kochany, nie, to na niektórzy tego nie określają za wulgaryzm, zatem nie wiem. Bo to już sami ocencie, czy to jest wulgaryzm, czy nie. Premier League wygrywa Liverpool, strzelając 109 bramek. A jak oni strzelają 109 bramek i tracą 52 bramki, to ja już się boję, co by się stało, gdybyśmy awansowali do Premier League. To przecież byśmy stracili 200 chyba. Manchester City może wypaść w ogóle poza Ligę Mistrzów, jeśli Arsenal się nie sfrajerzy. Chelsea druga, Newcastle dziewiąte. Z kim zagramy? Na pewno zagramy z West Bromwich i z Middlesbrough, jeśli dobrze przeczytałem. Ale możemy i to z nimi na bank zagramy w następnym sezonie w Championship.
Możemy zagrać z Wolves, Leicester City i Bournemouth. Osobiście najmniej bym chciał zagrać z Leicester City, potem z Wolves. Najlepiej jakby spadło ten. Najlepiej jakby Bournemouth spadło. Ale to zaraz sobie obczajmy. Oferta transferu za Barana. Tak, tutaj Nowak się cieszy. Tak, został wzięty. Krupa się już skończył rozwijać. Mam nadzieję, że to nie jest ten Krupa. Nie. Nie, nie. Co mnie kpiny robicie? Gdzie jest ten Nowak? Gdzie jest ten Nowak? Chodzisz za niego, chodzisz za Krupę, stary. Gdzie ty jesteś, Nowak? Chodzisz za niego i się rozwijasz, bo ty masz znacznie wyższy potencjał. Ale Kowaczewicz 70 overalla, Drakowicz 69, on się chyba w ogóle nie rozwinął. Dobra, tak przesymulujemy do 20... Chociaż nie, przesymulujemy do tego, do 2 czerwca, bo tutaj będą raporty zwiadowcze. I tak, jakie myśmy jakie myśmy kupsko dostali? No <laughs> dostaliśmy tylko jednego dobrego zawodnika, ale przez chwilę chciałem powiedzieć to słowo na G, które byłoby wulgaryzmem i musiałbym wziąć łyka wody, ale całe szczęście się w porę powstrzymałem. I tutaj teraz scout 5 na 5. Co nam dobrego tym razem dałeś, dobrodzieju? Co nam dobrego dałeś? I od razu drugie pytanie, czemu nikt? Ty, no faktycznie nikogo tam nie dał dobrego. Jezus Maria, scout 5 na 5. No chyba scout 1 na 1. Oferta transferu za Barana, FK Jerw. Na tym stoi za Klupala, niech odchodzi. No i tak, teraz przechodzimy do biura i zobaczmy, kto ostatecznie spadł z Premier League. Mam nadzieję, że to nie było Leicester. O Boże, kochany, Bournemouth wygrał ostatni mecz. Leicester City spadł do Championship. Znaczy, to nie jest to samo Leicester City, jakie było parę sezonów temu, parę lat temu, ale to wciąż jest solidna marka i na pewno będą faworytem do awansu, do powrotu do Premier League. A z kim zagramy? Peterborough, Charlton Athletic, na pewno awansują do Championship, no i ktoś z pary ktoś z tego kwartetu Barnsley, Blackpool, Ipswich Town i Sunderland. Reading jest 101 strzelonych bramek, nie mam pytań. Oni byli w półfinale FA Cup. Tak, dobra, czekajcie, bo zapomniałem przecież, dałem kilku juniorów, żeby im dać plany rozwojowe, ale tak, wydaje mi się, że możemy już skończyć tenże odcinek. To by było na tyle w tymże odcinku. O, dobra, tutaj damy ciebie jako lewy pomocnik. I tak, to by było na tyle w tymże odcinku. Tam pomiędzy odcinkami porobię tam pewne transfery, pewne wzmocnienia zrobię. I jeszcze tam trochę skauta, trochę juniorów posprowadzam też. I zatem tak, to byłoby na tyle i do następnego. Teraz trzeba jeszcze podpiąć myszkę.